Cześć, witajcie. Dzień dobry. Doktor Patrycja Szachta, Centrum Medyczne Vitaimmun w Poznaniu. Słuchajcie, dużo filmów dla Was nagrywamy o tematach stricte jelitowych, a dzisiaj troszkę od tematu pozornie odejdziemy, ale tylko i wyłącznie pozornie, bo y, chciałam poruszyć temat, słuchajcie, wypadania włosów, y, a przede wszystkim łysienia plackowatego. Dlaczego? Ponieważ trafia do nas całkiem spora grupa pacjentów z tym problemem i tak na dobrą sprawę nie są to tylko kobiety, są to również panowie y, i co gorsza coraz młodsze dzieci. Według, słuchajcie, danych, tak, literaturowych, łysienie plackowate, bo na tym się skupmy może na samym początku, jest chorobą, która najczęściej dotyka osób po dwudziestym piątym roku życia, między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Natomiast tak jak powiedziałam wcześniej, tego typu problem może pojawić się również, słuchajcie, już u kilkuletnich dzieci. Jest to choroba, która, słuchajcie, nie wybiera pod kątem płci, czyli równie często chorują panowie, jak i chorują panie. Jest to choroba najprawdopodobniej uwarunkowana autoimmunologicznie, czyli jest to choroba z tak zwanej autoagresji. O takich chorobach mówiliśmy wielokrotnie, mówiliśmy chociażby o nieswoistych chorobach zapalnych jelit, mówiliśmy o chorobie Hashimoto, reumatoidalnym zapaleniu stawów. Choroba z autoagresji, raz jeszcze przypominając, polega na tym, że nasz układ odpornościowy, który, którego główną rolą jest obrona, ochrona naszego organizmu przed czynnikami, które mogą powodować chociażby chorobę, czyli bakteriami, wirusami, słuchajcie, toksynami, on się, on się myli, słuchajcie, i przestaje spełniać tą swoją e, główną rolę, bądź spełnia ją mniej wydajnie, natomiast zaczyna atakować elementy, które są całkowicie nieszkodliwe i które nie są problemem, tak? W związku z powyższym o dysfunkcjach układu odpornościowego mówimy zarówno u pacjenta, słuchajcie, który ma problem z nawracającymi infekcjami, jak i u pacjenta, który ma problem z alergiami, tak? Czy to alergie pokarmowe, wziewne, atopowe zapalenie skóry, nieważne. Ten układ odpornościowy walczy z czymś, co nie jest wrogiem. Natomiast dużym problemem i wydaje mi się, patrząc praktycznie taką, takim największym, słuchajcie, obciążeniem związanym właśnie z autoagresją, z dysfunkcją układu odpornościowego są choroby z autoagresji, czyli ta sytuacja, kiedy nasz układ odpornościowy atakuje komórki naszego organizmu. W przypadku łysienia plackowatego miejscem ataku jest tak naprawdę mieszek włosowy, w którym rozwija się, słuchajcie, przewlekły stan zapalny, co prowadzi do ostatecznie uszkodzenia, tak, tego mieszka włosowego. Konsekwencją, którą my obserwujemy, jest wypadanie włosów. Tak? To wypadanie włosów nigdy nie ma charakteru jednorodnego, czyli to nie jest tak, że wszystkie włosy nagle wypadają w tym samym momencie, tylko to wypadanie włosów, jak sama nazwa wskazuje, ma charakter takich ograniczonych, tak, ograniczonych miejsc, ograniczonych przestrzeni, czyli takich właśnie placków. W zależności od nasilenia choroby, słuchajcie, trafiają do nas pacjenci, którzy mają pojedyncze miejsca bez włosów, pojedyncze takie przestrzenie, obszary. Trafiają też pacjenci, u których to wypadanie włosów, te obszary bez włosów już mają charakter zlewny, tak? Czyli ta utrata włosów jest masywniejsza. Pamiętajmy też o tym, że ten problem nie dotyczy tylko i wyłącznie owłosionej skóry głowy, Tylko często niestety, słuchajcie, obserwuje się również wypadanie brwi, obserwuje się wypadanie rzęs, czy brody, czy, czy wąsa u, u panów, tak? Także jest to rzeczywiście problem przede wszystkim w dużej mierze natury estetycznej. Bo oczywiście wszyscy wiemy, że włosy zostały nam po coś, słuchajcie, dane, po coś nam na tej głowie wyrosły i one przede wszystkim pełnią rolę, funkcję ochronną, czyli chronią nas przed skórę głowy, twarzy, karku, szyi, przed różnego rodzaju uszkodzeniami, słuchajcie, mechanicznymi czy spowodowanymi innymi czynnikami. Natomiast jakby nie było, w dzisiejszych czasach pełnią również bardzo istotną funkcję estetyczną. I siłą rzeczy ja to umiem doskonale zrozumieć u osób, o których dochodzi tak, do wypadania włosów, czy to na tle łysienia plackowatego, czy też na tle innych problemów. No jest to bardzo, bardzo duży problem, słuchajcie, psychiczny, jest to problem związany z funkcjonowaniem w społeczeństwie. I jak wykazują zresztą badania, takie wypadanie włosów bardzo często przyczynia się do istotnego obniżenia jakości życia związanego z chorobą. Problem jest taki, że tak na dobrą sprawę, oprócz tego, że wiemy, że łysienie plackowate jest najprawdopodobniej chorobą z autoagresji, czyli spowodowaną dysfunkcją układu odpornościowego, nadal nie ustalono, słuchajcie, jaka jest jej bezpośrednia przyczyna, czyli co należy do czynników wywołujących. Na pewno istnieją tu uwarunkowania genetyczne, na co wskazują chociażby badania związane z występowaniem tej jednostki chorobowej u bliźniąt jednojajowych. Ale wiemy, że genetyka to genetyka, genetyka to jedno i jeszcze czynniki zewnętrzne, czyli wywołujące są równie istotne. I tutaj słuchajcie, do takich czynników, które wywołują czy aktywują proces chorobowy przy istniejących uwarunkowaniach genetycznych należy chociażby, słuchajcie, stres, czy jakieś przeżycia traumatyczne. One według badań mogą się wydarzyć nawet w dzieciństwie, natomiast choroba może się aktywować w życiu dorosłym. To mogą być, słuchajcie, przebyte choroby. Wiadomo, że chociażby leki takie jak cytostatyki czy leki immunosupresyjne stosowane w przebiegu określonych jednostek chorobowych mogą prowadzić do tego, że włosy niestety wchodzą w nadmiernie szybko w fazę telogenu i rozpoczyna się ich masywne wypadanie, czyli przebyte choroby, zastosowane, słuchajcie, leczenie, stres, jakie jeszcze inne czynniki mogą wpływać, słuchajcie, na wypadanie włosów. No, tych czynników jest naprawdę szereg i trudno u konkretnego pacjenta niejednokrotnie doprowadzić do identyfikacji, tak? Do, o które to czynniki chodziło, które to czynniki były rzeczywiście problemem, y, które były tym czynnikiem wywołującym. Także problemem jest diagnostyka, co było przyczyną, tak, wypadania włosów. Niejednokrotnie tego się w ogóle, nie, w ogóle niestety nie udaje ustalić, czyli nie udaje się ustalić czynnika bezpośrednio związanego z procesem aktywacji, z aktywacją procesu chorobowego. Drugim problemem jest na pewno to, że choroba ta jest dosyć oporna na leczenie. Skuteczność tych stosowanych aktualnie metod leczniczych jest, no, no nie jest zadowalająca, tak? Ani dla pacjentów, ani dla środowiska medycznego. I tak na dobrą sprawę, słuchajcie, my w ogóle w leczenie nie będziemy wnikać. Natomiast co chciałam Wam podkreślić, to fakt, że u dużej grupy pacjentów, bo to w zależności od różnych badań trzydzieści do sześćdziesięciu procent pacjentów z łysieniem plackowatym obserwuje samoistny odrost włosów po kilku miesiącach, u niektórych osób po kilku latach.
Czyli wydawałoby się, że to jest problem, słuchajcie, czasowy. Włosy wypadną, dochodzi do hamowania stanu zapalnego, one znowu odrastają, był problem, nie ma problemu. Niestety tak to nie wygląda, tak? Bo jest to choroba, która podobnie jak każda choroba z autoagresji będzie się cechowała okresami e, aktywności i remisji. Okres aktywności związany jest z narastaniem stanu zapalnego i tutaj znowu podstawą jest ustalenie możliwego czynnika czy czynników przyczynowych, które rzeczywiście ten stan zapalny będą podbijały. Wraz ze wzrostem nasilenia stanu zapalnego, słuchajcie, siłą rzeczy dochodzi do coraz mocniejszego uszkadzania mieszków włosowych, włosy wypadają. Później hamowany jest stan zapalny, wchodzimy w stan wyciszenia choroby, czyli tak zwanej remisji, włosy zaczynają odrastać, a później, zresztą tak raportuje większość pacjentów, znowu nie wiadomo, słuchajcie, co zaistniało, co się dzieje, włosy zaczynają ponownie wypadać. I tak naprawdę pacjent, który żyje z łysieniem plackowatym, żyje non-stop, słuchajcie, w takich fazach, tak? Włosy odrastają, jest stres, czy nie wypadną, coś się dzieje znowu po kilku miesiącach, niekiedy latach, włosy znowu zaczynają wypadać. No jest to olbrzymi problem, słuchajcie, jest to olbrzymie obciążenie psychiczne. I skąd u nas na kanale ten film o łysieniu plackowatym i wypadaniu włosów? Z tego prostego względu, słuchajcie, że do nas tacy pacjenci trafiają. Z reguły są to pacjenci, którzy już, słuchajcie, przeszli każde dostępne konwencjonalne leczenie, czy to było leczenie miejscowe, czy leczenie doustne, przeszli różnego rodzaju zabiegi, tak, które miały stymulować odrost, odrost włosów. No i z reguły ten efekt był żaden, bądź był nieadekwatny, tak, do ilości wykonanych zabiegów czy zastosowanego leczenia. I wówczas rzeczywiście postanawiają ruszyć ten problem od wnętrza, czyli od poprawy kondycji przewodu pokarmowego. I teraz dlaczego właściwie mikroflora jelitowa, przewód pokarmowy i dieta mają takie znaczenie, jeżeli chodzi o potencjalną eliminację pewnych czynników, pewnych przyczyn, tak, tego problemu? Przede wszystkim, słuchajcie, zaczynając, jest tu kilka kwestii, zacznę od początku. To, jak funkcjonuje nasz przewód pokarmowy, nie tylko mikroflora, ale ogólnie, tak, w nasze jelita, w dużej mierze będzie się przerzucało bezpośrednio na kondycję włosów i skóry. Dlaczego? Ponieważ przyswajamy pokarmy, słuchajcie, trawimy, wchłaniamy, dostarczamy sobie składników mineralnych, mikro, makroelementów, witamin, ale teraz te procesy trawienia i wchłaniania, tak, dalej do, do, do każdej komórki organizmu w przewodzie pokarmowym muszą zachodzić sprawnie, tak, żeby każda komórka naszego organizmu była odpowiednio odżywiona. I nie od dzisiaj wiadomo, że jeżeli nasza dieta jest źle zbilansowana, nieprawidłowa, tak, to jest numer jeden, bądź kondycja przewodu pokarmowego jest fatalna, no to my nie będziemy mieli tej wystarczającej liczby składników, słuchajcie, odżywczych, nie będziemy tej skóry, tych paznokci, tych włosów odżywiać prawidłowo, więc takie pogorszenie stanu jelita będzie się, e, słuchajcie, manifestowało w postaci pogorszenia stanu skóry czy stanu włosów. Mówi się coraz częściej nawet, słuchajcie, o tak zwanej osi jelito-skóra, tak? Wiemy, że skóra y, ma swój własny mikrobiom, ma swój własny układ bakteryjny, który jest równie istotny. Natomiast cały czas trwają badania, czy ten mikrobiom jelitowy w jakiś sposób oddziałuje na mikrobiom skóry. Na pewno, słuchajcie, na kondycję skóry, na kondycję włosów w dużej mierze To, jak przebiegają procesy trawienia i wchłaniania, yy, nasz mikrobiom jelitowy ma duży wpływ. Drugim elementem jest na pewno wpływ mikroflory jelitowej na szczelność bariery jelitowej, czyli tego, tej bariery, tego filtra, która chroni przed przenikaniem do naszego układu krwionośnego elementów potencjalnie obciążających czy toksycznych. Sprawnie działająca bariera jelitowa zapobiega przed tak zwaną przejściową endotoksemią, czyli właśnie obciążeniem naszego organizmu czynnikami niepożądanymi, przenikaniem bakterii, przenikaniem, słuchajcie, innych elementów świata mikroorganizmów. A po co ja o tym mówię? Ponieważ, słuchajcie, nieszczelność bariery jelitowej, czyli rozszczelnienie, tak, tej zlokalizowanej w przewodzie pokarmowym bariery, jest coraz częściej badanym czynnikiem skorelowanym z rozwojem stanu zapalnego, tak? Bo jeżeli do naszego układu krwionośnego zaczynają przenikać czynniki niepożądane, no to siłą rzeczy nasz układ odpornościowy zaczyna się przed tymi czynnikami bronić, chronić i co się dzieje? I narasta stan zapalny. Mówię tu chociażby, słuchajcie, o utajonych reakcjach na pokarmy, ale mówię też o przenikaniu lipopolisacharydów bakteryjnych czy innych czynników. Także szczelność bariery jelitowej to jest kolejny element, który rzeczywiście jest istotny w hamowaniu stanu zapalnego. No i słuchajcie, kolejny czynnik, nie najmniej istotny, a wręcz przeciwnie. Pamiętajmy o tym, że łysienie plackowate jako choroba z autoagresji zawsze wynika z dysregulacji, z nieprawidłowego działania, dysfunkcji układu odpornościowego, a siedemdziesiąt procent układu odpornościowego to jest właśnie przewód pokarmowy. Niejednokrotnie mówiliśmy o tym na filmach, to jest układ immunologiczny GALT, czyli związany ze śluzówkami. I teraz słuchajcie, już w momencie, kiedy przychodzimy na świat, oczywiście te struktury odpornościowe są wykształcone, ale one muszą przejść odpowiedni proces aktywacji, żeby zaczęły działać i odpowiedni trening, żeby działały prawidłowo. Prawidłowo to znaczy chroniły nas przed czynnikami zakaźnymi chociażby, które mogą doprowadzić do choroby. I żeby nie działały, słuchajcie, tam, gdzie to, to działanie nie jest potrzebne, tak? Czyli żeby nie reagowały na czynniki nieszkodliwe, jak na przykład spożywany pokarm, czy co gorsza na komórki naszego organizmu. Każda dysfunkcja układu odpornościowego, słuchajcie, niesie za sobą tak na dobrą sprawę y, efekty ogólnoustrojowe, tak? Czyli, czyli dotyczy całego organizmu. Y, I w przypadku łysienia plackowatego mamy do czynienia z nadreaktywnością układu odpornościowego, który za wroga traktuje komórki mieszka włosowego. Dlaczego mikroflora? Ponieważ, słuchajcie, głównym trenerem odporności od pierwszych tej jelitowej, od pierwszych dni naszego życia jest właśnie mikrobiom jelitowy. Dlatego mówimy o teorii programowania mikrobiotycznego, czyli jak ważne są te pierwsze bakterie, które skolonizują jelito dziecka na późniejsze jego zdrowie w dalszych latach życia. Wiele się mówi o tym, że słuchajcie, od tej pierwotnej kolonizacji przewodu pokarmowego i od tego, jak później mikroflora jelitowa będzie się kształtowała, zależy, czy nasz układ immunologiczny nie pójdzie w złą stronę, tak? Nie zboczy w złą stronę Możemy to powiedzieć bardzo prosto, słuchajcie, nawet u osoby, która ma uwarunkowania genetyczne do danej choroby, ale jeszcze nie ma tych czynników wywołujących, zaburzenie mikroflory jelitowej, nieprawidłowa pierwsza kolonizacja, tak, dysbioza bakteryjna od pierwszych dni życia może być właśnie tym czynnikiem, który będzie sprzyjał rozwojowi choroby przy zaistnieniu uwarunkowań genetycznych. Dlatego też w dużej mierze, słuchajcie, jeżeli chcemy działać od przyczyn z chorobą z autoagresji, e, która jak wiemy na dzisiejszy stan wiedzy jest chorobą chroniczną, czyli przewlekłą, e, warto podziałać od strony tych trenerów jelitowej odporności. Słuchajcie, choroba autoimmunologiczna, każda tak naprawdę charakteryzuje się okresami, wiemy, remisji i zaostrzeń, tak? Zwiększenia aktywności. W momencie, kiedy jest zaostrzenie, ten stan zapalny się nasila, co jest skorelowane akurat w przypadku tej jednostki chorobowej z wypadaniem włosów. W momencie remisji stan zapalny się wycisza, przez to włosy mają sprzyjające warunki do tego, żeby, słuchajcie, po prostu odrosnąć. Działanie w obrębie mikrobioty jelitowej, która jest bezpośrednim regulatorem, aktywatorem, tak, pracy tego naszego układu odpornościowego, może być jednym z czynników, który rzeczywiście będzie sprzyjał zahamowaniu stanu zapalnego, a to w tej jednostce chorobowej jest, słuchajcie, szczególnie istotne. Co wiemy, jeżeli chodzi o skuteczność probiotykoterapii i rzeczywistą rolę w mikrobioty jelitowej w rzeczywiście poprawie stanu pacjentów z łysieniem plackowatym? Wiemy tak naprawdę, słuchajcie, oprócz tych elementów teoretycznych, które Wam przedstawiłam, wiemy bardzo, ale to bardzo niewiele. I tutaj rzadko której jednostce chorobowej jest tak nagląca, słuchajcie, potrzeba zbadania tego powiązania, tak? Czyli oś jelito-skóra, wpływ mikrobioty jelitowej na proces odrastania włosów w łysieniu plackowatym. Póki co, słuchajcie, mamy pojedyncze doniesienia o skuteczności określonych szczepów probiotycznych rzeczywiście w aktywacji procesu odrastania włosa w łysieniu plackowatym. Mamy też doniesienie, to na bardzo nielicznej grupie pacjentów, ale jednak o tym, że transplantacja kału, czyli przeszczep mikrobioty jelitowej, również proces odrastania włosów u pacjentów z łysieniem plackowatym zaktywowały, tak? Czyli jest ewidentnie, słuchajcie, na dzisiejszy stan wiedzy pewne połączenie pomiędzy mikrobiomem, tak, a stanem zapalnym w obrębie mieszka włosowego. Jakie, jak silne, słuchajcie, to na pewno odpowiedzi na te pytania przyniosą nam kolejne lata badań. Natomiast ja się teraz do Państwa chcę wypowiedzieć raczej praktycznie, na podstawie obserwacji praktycznych, bo jak wiadomo, obserwacji e, teoretycznych jest bardzo niewiele póki co. Do nas trafiają pacjenci z łysieniem plackowatym, słuchajcie, trafia ich niestety coraz większa liczba, z tego też względu, że jest to choroba, no możemy ją uznać jak każdą chorobę z autoagresji za chorobę cywilizacyjną, więc zakładamy, że będzie występowała coraz częściej. Są to zarówno dzieci, słuchajcie, jak i osoby, jak i osoby dorosłe. Często one przychodzą nie tyle z łysieniem plackowatym, co z problemami jelitowymi czy problemami z nastrojem. No różne są motywacje, przyczyny, tak, trafiania do Centrum Medycznego vitaimmun. I słuchajcie, często okazuje się, że wdrożona u nich suplementacja probiotyczna, tak, czyli wdrożenie określonych szczepów probiotycznych przez określony okres czasu, I dopasowana dieta. My najczęściej w tej sytuacji, słuchajcie, celem wyciszenia stanu zapalnego w organizmie identyfikujemy pokarmy, które wywołują tak zwane utajone nadwrażliwości pokarmowe, tak? Czyli kolokwialnie, czy chociaż nieprawidłowo, tak? Nazywane nietolerancje pokarmowe. Czyli sprawdzamy, które pokarmy szkodzą, które wywołują stan zapalny, na które pokarmy układ odpornościowy reaguje i te pokarmy na określony okres czasu eliminujemy z diety. I rzeczywiście, słuchajcie, nie u wszystkich pacjentów, bo to trzeba podkreślić, ale u dużej grupy pacjentów jest poprawa, tak? Jest duża poprawa, jest mniejsza poprawa, ale rzeczywiście tę poprawę często udaje się nam osiągnąć. Natomiast co chcę podkreślić, tak? To nie jest tak, że zawsze probiotykoterapia, czyli stosowanie probiotyków rzeczywiście doprowadzi do odrostu włosów. To nie jest tak, że zawsze dieta eliminacyjna, tak? Na podstawie tych badań doprowadzi do tego, żeby ten stan, słuchajcie, włosów się poprawił. Natomiast u dużej grupy pacjentów rzeczywiście tak to wygląda, ale zawsze jest ale. To nie jest, słuchajcie, proces, który jest uzyskiwany tu i teraz. My średnio obserwujemy, że yy, nawet u pacjentów, którzy najlepiej zareagują na to działanie wspomagające, czyli suplementację i dietę, ten proces y, związany z hamowaniem stanu zapalnego i odrostem, no to jest kilka miesięcy, tak? To jest rzeczywiście kilka miesięcy i na taki okres oczekiwania trzeba się z pewnością nastawić. Natomiast na pewno warto spróbować, zwłaszcza jeżeli wszelkie inne, słuchajcie, metody działania, leki miejscowe, leki doustne, wszelkiego rodzaju zabiegi nie przyniosły pożądanych efektów. Warto zerknąć do środka swojego organizmu i zobaczyć, czy tutaj nie pozostało jeszcze wiele do zrobienia. Słuchajcie, problem jest istotny, tak jak powiedziałam wcześniej, z tym problemem boryka się wielu naszych pacjentów, dlatego to jest film numer jeden, słuchajcie. Natomiast w kolejnym nagraniu opowiemy Wam więcej na temat diety konkretnej, tak, i suplementacji uzupełniającej u pacjentów z łysieniem plackowatym. Ja tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych filmach.